Witam serdecznie Państwa. <clears throat> Dzisiaj mamy 5 sierpień 2025 rok. Słońce, ciepło. Skończyły się ulewy i słoty. Zaczęła się praca w polu pszczółek. Akurat tak się składa, że te ule, mimo że już 14 minęła, znalazły się w cieniu, a słońce już na tyle się schowało za parkan, że nie da rady poświecić w daszki, a moja pszczela potęga pięknie lata. I tu jest ta moja dziupla. Jak Państwo widzicie, dziupla i program do zrealizowania. Jak rodzina pszczela wyleczy się z warozy dwutlenkiem węgla. Jak się wyleczy? Zobaczymy to na jesieni. Czy tu waroza będzie, czy nie? Że będzie, to wiadomo, bo nie wiadomo, ile wczoraj przyniosła, będzie można powiedzieć. Ale ile? Tak. A tu, drodzy Państwo, następna rodzina. Pszczoła przyszła z jakimś białym pyłkiem. Ale z jakim? Z czego ten pyłek? Chwilkę postoję. Zobaczymy. Może jej siostrzyczka jeszcze taki sam pyłeczek biały przyniesie. To już będzie dowód, czy chodzą na jednego rodzaju zbiór, czy na różne wziątki.
Na różne chodzą, bo i z nawłoci przynoszą. A tamten prawdopodobnie był z krwawnika. O ile krwawnik teraz kwitnie. No tutaj złe pszczoły pięknie śmigają. I też pyłek z nawłoci noszą. No i proszę Państwa, tu w pasiece da się wyczuwać już taki zapaszek. Taki zapaszek, można powiedzieć, zwierzęcego szamba. Ale teraz nadchodzą upały. Czy to nie zaschnie? Ale dużo wilgoci w ziemi jest. Ziemia będzie czerpać. Rośliny będą czerpać z bogactwa wilgoci w ziemi. Może tak szybko ziemia nie wyschnie, a rośliny będą mieć dużo lepiej nektarować. Co prawda kwitnienie się dopiero zaczyna. Wszystko przed nami. I drodzy Państwo, tu w ulu numer 1 mam piękną rodzinę pszczelą. Ona się nie roiła i tu mateczka jest bez jednego skrzydła. Wczoraj zaglądałem tu, bardzo dużo czerwiu trutowego musiałem wyjąć. I jest bardzo mocna rodzina. Jest nadzieja, że się spiszą. No, tu ten słoneczny wylotek widocznie nie smakują pszczołom, bo dużo pszczół jakby na nim siedziało, jakby zaczynało go okłębiać i jakoby wentylowały, odganiały to ciepłe powietrze od wylotka. No jest ten charakterystyczny zapach w pasiece. Czyżby dzisiaj się to zaczęło?
No ładnie się pszczółki rzetelą. Pszczółki zdrowe, nie hodowane na kwasach i amitrazie, tylko w moich ulach sama natura. Ta rodzina nie była wyrojona, ale dosłownie <clears throat> 95% mojej pasieki było wyrojone. Obecnie wszystko jest odrodzone i pszczoły się dobrze mają. To znaczy, że jest niski poziom zanieczyszczenia rodzin pszczelich warozą. No jest piękny upał, pszczoły bardzo spokojne. W ogóle mi się nie czepiają i nie chcą sprawdzić, co ten dziad tu robi. Bo ta rodzina jakby była słabsza. Ale tu po wyrojeniu tylko zostały trutnie. Była zasilana 5 rękami czerwiu na wyjściu. No i był problem z matką. Dużo matek było nawygryzane. Efekt był taki, że zostały bez matki. I podałem czerw z ula 22 i ta rodzina pszczela się odrodziła jak feniks z popiołu. No i tu najsłabsza moja rodzina z zimy. No i później przygłodniała, w międzyczasie była, drodzy Państwo, zasilana pszczółkami rojowymi. Dość silna jest, ale mogłaby być lepsza. Ul numer 7. Z tego ula chyba. Nie z tego. No ładnie latają. I jak Państwo widzą, że to wszystko się odbywa na bardzo małych wylotkach. Proszę popatrzeć, jakie wylotki.
No niestety już podwyższam stężenie dwutlenku węgla w ulach. No był taki okres, gdy pszczoły się roiły, że te wylotki troszkę powiększyłem, a teraz znów przystąpiłem do zwężania, aby podnieść ten poziom dwutlenku węgla, żeby depopulować warozę. I tu, drodzy Państwo, jest wybitny tego przykład. Proszę popatrzeć, wylotek chyba jakie 12 mm wysoki, zatkany gąbką. Część tylko jest odetkane, a pszczółki <clears throat> mocno tu noszą, ale ta rodzina również była niewyrojona. Tylko o dwóch rodzinach mogę to powiedzieć. A tu jest rodzina pszczela, która mi się ostatnio wyroiła. Jeszcze rozpoznanie jakiegoś wirusa, ale zobaczymy przy trzecim przeglądzie, czy jeszcze zostało coś w rodzinie pszczele tych pszczół porażonych wirusem. Bo przy drugim przeglądzie tylko dwie zobaczyłem, a przy pierwszym było ze 20. Niestety. No i tu mam też bardzo mocną rodzinę. Ona ze zimy też taka wyszła nijaka. Zaraz, o, tu jest. I proszę popatrzeć, jak zobaczycie, jaki maleńki wylotek. Tu cały czas chodzi mały wylotek. Dwutlenek węgla dużo wolniej opuszcza gniazdo. I tym sposobem reguluje ciśnienie dwutlenku węgla tak zwanym reduktorem wylotkowym, tak bym to nazwał. No i tu proszę popatrzeć. Tu była chyba przy przeglądzie matka uduszona. To jest bardzo miodna rodzina. To jest bardzo miodna rodzina. Z trudem się odradza. Cała pszczoła biała przyszła. No i biały, drodzy Państwo, pyłek. O, komary gryzą. Bąki. Biały pyłek, drodzy Państwo, to jest pyłek z niecierpka. Jest taka roślina, która się nazywa niecierpkiem i ona daje biały pyłek. Tam jedna pszczoła przyniosła. I drodzy Państwo, Popatrzcie się, ile gruszy, ile gruszy do przetrawienia tu wisi. To mamy taką śliwkę. Ona się nazywa Lubowska. U nas. I tu znów różne gruszki. To sadziłem w celu, aby pszczoły miały te gruszki i ciągnęły z nich soki. W razie, gdy nie ma pożytków. A teraz zobaczymy na ziemi, czy <clears throat> gruszki są obsiadane bez pszczoły. Jak to wygląda? No niestety, drodzy Państwo, niestety, drodzy Państwo, gruszki są obsiadane przez pszczoły. To znaczy, że te pożytki jeszcze są słabe. Gdyby były mocniejsze, to by tych pszczół na tych zgnitych gruszkach nie było niestety. Ale nie tylko pszczoły się, proszę Państwa, interesują gruszkami, również się interesują muchy ze złotymi zębami. Te muchy uwielbiają siedzieć po jeżynach i innych owocach i srają po nich, a my to musimy jeść. No i proszę Państwa, tym mało sympatycznym skojarzeniem serdecznie się z Państwem żegnam.